Witaj, nazywam się Tomasz Prażuch, jestem właścicielem serwisu Agropaczka. Wiesz już, o co chodzi w projekcie. Poznałeś też możliwości współpracy. Być może sytuacja Twoja jest stabilna, daje Ci zadowalające zyski i dużo pracy. Proszę jednak, abyś poświęcił chwilę i zobaczył, co może stać się w Twoim biznesie, kiedy skorzystasz z proponowanych przez nas rozwiązań. Każdy, kto ma sklep internetowy, docenił już atuty takiego rozwiązania. To narzędzie, które pozwoli Ci przedstawić Twoje gospodarstwo, pochwalić się certyfikatami i nagrodami, opisać usługi dodatkowe jak agroturystyka, wreszcie przedstawić szczegółową ofertę i pozwolić klientom zamówić produkty. W dużej mierze jest więc sposobem kontaktu z klientem, co bezpośrednio wpływa na Twój wizerunek. Pamiętaj, że spora część klientów kończy pracę, kiedy targowiska i ryneczki są już zamknięte. Taki klient doceni rozwiązanie, które pozwoli mu usiąść wieczorem przy komputerze, szybko zrobić zamówienie i poczekać na paczkę. Jeśli nie masz wizytówki w internecie, przy reklamie możesz podać jedynie numer telefonu. Zadzwoni do Ciebie klient, zapyta o gospodarstwo, produkty, ceny, dostawę. Rozmowa potrwa powiedzmy 6 minut. Niby normalna rzecz. Rozważmy teraz większą liczbę zainteresowanych. Niech dzwoni do Ciebie 30 osób w ciągu tygodnia. 30 razy 6 mamy 180 minut. A to jest 3 godziny w tygodniu, które zamiast na telefonie mógłbyś spędzić z rodziną lub na odpoczynku. Dzięki internetowej wizytówce wiele spraw będzie działo się automatycznie, co znacznie odciąży Cię czasowo. Chciałbym, abyś rozważył jeszcze dwie sprawy. Podsumuj aktualne miesięczne wydatki związane ze swoją działalnością. Policz, ile kosztuje Cię teraz handel tradycyjny i reklama. Z drugiej strony popatrz na sklep internetowy jak na pracownika. Takiego, który pracuje na okrągło, nie wymaga żadnych świadczeń. Kiedy Ty zajmujesz się swoim gospodarstwem, śpisz czy oglądasz to wideo, on udziela informacji i zbiera zamówienia. Pomyśl, jakie wynagrodzenie zapłaciłbyś takiemu pracownikowi. Porównaj te koszty z usługą proponowaną przez Agropaczkę. Może się okazać, że inwestycja w sklep internetowy zmniejszy Twoje wydatki. Kiedy masz już swoją wizytówkę w internecie, pora na reklamę. Gdy zaczynasz swoją działalność, jesteś sam. Masz jakąś siłę marketingową, z którą docierasz do klientów. Możesz dogadać się z sąsiadem, kiedy polecisz jego produkty, on poleci twoje. Dwóch zdziała więcej niż jeden. Niech dołączą do Was inni sąsiedzi z regionu i będzie Was pięcioro. Taki układ jest rzecz jasna ciekawszy, ponieważ docieracie do jeszcze szerszej grupy konsumentów. Chciałbym pokazać Ci rozwiązanie, które przy odpowiedniej organizacji daje jeszcze więcej możliwości. Chodzi o wprowadzenie dodatkowego ogniwa, a dokładnie partnera w marketingu. Jaki to ma sens? Po pierwsze, da lepsze warunki reklamy. Załóżmy, że budżet każdego wynosi 50 zł miesięcznie. Interesująca nas reklama kosztuje 10 zł na dzień. Łatwo obliczyć, że w pierwszym przykładzie każdy może pozwolić sobie na reklamę przez 5 dni. Natomiast gdyby połączyli budżet i przeznaczyli go na reklamę wspólną, starczyłby on już na 25 dni.
Druga sprawa to możliwość rozwoju przedsięwzięcia. Pierwsze w praktyce zrzeszy maksymalnie 4-5 członków. Nie jesteśmy w stanie polecać większej liczby partnerów. Bez problemu natomiast polecimy jednego kluczowego partnera, a sieć będzie stale się rozrastać. W ten sposób dowie się o Tobie i Twoich produktach dużo więcej potencjalnych klientów. Po trzecie, równie ważne, wspólny partner to poświadczenie konsumentom konkretnych wartości jak dobry produkt, uczciwa cena czy wygodne zakupy. Bądź dalej Kowalskim czy Nowakiem, znanym ze swych produktów, a dzięki znakowi partnera nowy klient będzie wiedział, że trafił do solidnego sprzedawcy. Taką właśnie ideą na skalę całego kraju jest Agropaczka.
Rozważ, który z wariantów jest dla Ciebie. Czy chcesz zainwestować w sklep internetowy i prezentować swój biznes, oszczędzając przy tym czas i pieniądze? Czy masz już wizytówkę w internecie i decydujesz się na wspólną reklamę razem z nami? Kiedy podejmiesz decyzję, czekam na wiadomość od Ciebie. W razie pytań też śmiało pisz. Do usłyszenia.